Na kanale. A w dzisiejszym odcinku będziemy grać w BrawlStars. No, dobra, tak już bez żartów. Już jest czwarty odcinek serii BrawlStars. Fajnie, fajnie. Dobra. Bierzemy sobie, bo ja będę przyjmował zaproszenia od znajomych. Będziemy wykonywali teraz misję. Trochę mi gardełko boli, więc przepraszam. Potem będziemy... Klejnoty już całkiem zrobiliśmy. Tu będziemy teraz robili... Colta nie będę grał już, tylko będę grał Bullem. Nie chcę kupić karnetu. Tylko wchodzimy tutaj. I zagramy z Bullem. Bullem! Altozer. Dobra. Gramy. <coughs> No jest. Bierzemy. Ich wygramy. Na pewno wygramy. Nie wierzę w to, że nie wygramy. Musimy, my zawsze wygrywamy. Mamy już Bulla na pierwszej mocy, to bije już 2200 na samym początku. Ale uciekliśmy w ogóle. Kiran zrobiłem. No ale go pogoniłem na łatwo. Była łatwiutko. Typek do ciebie. Nie no, S, bo kurde. 7 misji robimy. 208 żetonków. Pyk. Cyk. Ja wejdę sobie tu. Który trzeba mieć poziom? 10? Szkoda. To ja nie będę zmieniał nazwy. Pyk. O. Co dostaliśmy w ogóle? Zobaczmy, trzeba zobaczyć. Zbierzemy teraz te trzy skrzynki. I dobra, te dwie. Będziemy robili malutkie otwieranko. To dobra. Gramy.
Lecimy! Mamy dwóch buli. Ale mój jest mocno ulepszony. Dobra, lecimy. Idziemy po tą skrzynię. Czemu? O, chciałem powiedzieć, czemu oni nie zbierają tych skrzynek? Wiadomo, że zbierają. Ale czasami się zdarza, że niektórzy nie zbierają tych skrzynek w BrawlStars. Dobra, ten Barley chyba nie wie, co zarobi. On już mnie porobi. Zastanawiałem się, czy nie użyć ulta. Wtedy. No, on już ma teraz 500 HP mniej. A jedna moc różnicy. Wyrośnialiśmy go. Wyjaśniliśmy go. O tak! Ty próbu jedna. Ale go zmiażdżyliśmy. No panie, no, gdzie ty kurczę jesteś, no? Panie człowieku. Czy mógłbyś mi to dać? Bum. Bum. Ból. <laughs> Rozjechał go, no wziął i rozjechał. I 2, 9 pucharków. Co ja gadam, jakby były dwa, bym się zdenerwował nawet. Nie no, żartuję. 168 żetonków. Cyk, pyk. No bo dobra, gramy dalej. Okej. Lecimy. Nie wiem, czym Trick poszedł dookoła, bo chciał to zniszczyć. Okej, dobra. Lecimy. Bum. Ból. Wygram to. Ta jest. Dobra, już 5 power cubesów mamy. Tereniko w ogóle tam gdzieś poszedł niszczyć to wszystko ich. Tych wszystkich. Ktoś tam jest. Ból, ból, ból. No ja ta. No i 10 power cubesów. 12 power cubesów. Ale ich niszczymy.
I wygranko. Znowu pierwsze miejsce. Nie no, łatwo idzie, łatwiuteńko. Wykonaliśmy dwie misje, ale po 100. Tu mamy 304 żetonki. No i co? Czy może uda się nam to wszystko zebrać, tą całą linię od do tego? No można spróbować. A ile w ogóle za te zadania dostaniemy? Może dużo, może mało, nie wiadomo. To jest tu. 250, 250, 250, 750 plus 500 to masz 1250. Może się uda. 1250. Raczej się uda. Nie wiadomo. Dobra, lecimy. Go, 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 go. Go, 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 go. Go, go, go. To na pewno ktoś będzie. Na dole, na bank ktoś jest. Nie wierzę w to, że tam nikogoś nie ma. Ktoś tam nikogo nie ma, to ja nie wiem. Pewnie poszli w drugą stronę. Jezu, ja tutaj w tyle razy umarłem, kiedy grałem, że to się w głowie nie mieści. Tam coś jest, tam jest Poco. W sensie był Poco. Czemu on strzela przed miśkiem zamiast za miśkiem? To Rosa nas niszczy. Żartowałem. Rozjadę ciebie jak parówę. Dobrze, a to było piękne. I tu Power Cubes jest jeszcze. To będziemy mieli 10 równo. Dobra, mamy 10 równo, lecimy. 950. Znaczy, co? Powiedziałem, że mamy 950 HP. 9500 HP. Punktów życia, jak to woli. Halo. I pyk, pyk.
Dobra. Tam się gnieżdżą zamiast uciekać, to oni tylko tak, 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 tak. No tak, z sotkiem cię stupimy. Już chciałam użyć ulta, żeby rozjechać, ale niestety taki damage mamy, że już nie zdążyłem. Za dłuższy tabak. <laughs> Trzy misje takie same mamy. Wykonamy 5 misji, jak jeszcze raz zagramy. Wykonamy 5 misji. Dobra, lecimy. Lecimy. Dobra. Lecimy. Pyk, pyk. 5 minutek nagrywki. 9:50. 7. Co ja zrobiłem? Nie. Przez to umrę? Przez to przegramy. Lagi dostałem, to jest nie fair. W tej rundzie miałem wykonać 5 zadań. A na... 7 pucharek. Bo ja to miałem. 25 to ja będę dał do szelki, bo chcę mieć star power do niej. Dobra. Ja to zbieram, jak no, szelkę mamy w ogóle to już fajnie. Lecimy. Ona bierze tą skrzynkę, ja biorę to. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Elo. Uciekłem, bo prawie umarłem. Ale ulta się zmarnowała. Tam coś jeszcze jest. Barley tam stał. Debil. Dykel. To są dwa power cube. Dawaj. To moje! Debil. U, przepraszam. Wymskło się? <laughs> Dla każdego się zdarzy w sumie. Wykonaliśmy 5 misji. Zobaczymy, ile tych żetonów dostaniemy. 1250? Tak jest. Pyk, pyk, pyk.
Chcecie, żebym zbierał tego Brawlboxa, czy nie? Czy od razu otwieramy? Dobra, zbiorę, bo to większa szansa w Megaboxie. W sumie racja. Pyk, cyk, cyk. Okej. Teraz misyjki wchodzimy. No, powoli się te misje robi. Wchodzimy tutaj. I teraz wchodzimy z jaką postać? Właśnie, jaką postać? Nita ma najwięcej. O, jest. Dobra, bierzemy. Dobra, gramy. Lecimy. Nie przyjmuję przegranych. Nie przyjmuję tego. Tamto wytnę. Tamto wytnę. Zobaczycie. Wytnę. Tika ma. Ten Tik to fajna postać jest. No jakim cudem? No takie rzeczy się dzieją normalnie. Kto było zaplanowanie? Supercell, kurde. To specjalnie robił, mi to zrobił na złość. On to na złość mi zrobił, na bank. Takie rzeczy normalnie się w BrawlStars nie dzieją. No i kurde, dostaliśmy bramkę. Gola ktoś strzelił. Hero. Ta, na pewno Hero. Pewnie jakiś nobek, który nas rozdupcy. Dobra, jednak nie. Lecimy. Teraz my odbijamy się. Tego robimy. Comebacka. Comeback. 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 Ta jest. Kozak ty. Kozak ty strzela gola. Czemu idzie we trójkę w jedno miejsce? Chorzy ludzie. Czemu go się go uleczył? A to było ładne, nie? Gdyby go nie uleczył. Wal bombę swoją. Dzbanisku. Macie. Miśki, nie miśki. Miśkowy atak. Mój misiek poszedł do kogoś zrobić kółku. Aha.
Ta jest. Ta jest. Kaje. Gwiazda gry, koza gry. Jak z gry, gwiazda gry, koza, gwiazda z gry, koza gry. Ty. O, panowie, 15 minut jest. Moi piękni widzowie, to było chyba na tyle w tym odcinku. Zapraszam do subskrypcji. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Róbcie co chcecie. Kozak, ty. Żegnam was. A, sorry, zapomniałem jeszcze o jednym. O naszych skrzynkach. Niestety nie biję tego od tego Brawl Boxika, ale za to, że powiedziałem, że to otworzymy w tym odcinku, no to otworzymy. Brawl Box. Pierwsza skrzynka. Niestety nic nie ma. Teraz Big Box. Duża skrzynka. Są dwa przedmioty i niestety też nic nie ma. Duży Big Box. Otwieramy. Są dwa przedmioty i też niestety nic fajnego nie ma. O, tylko to. Dobra. To w Megaboxie jak jest 6, no to znaczy, że coś w nim jest. Jak nie ma 6, no to jestem smutny. Musi być. Mój piesku, chodź, otworzysz to dzisiu. Otworzysz? Nie, bo on to leży sobie pod korbą, sobie leży. A ja bardzo proszę Super C, żeby mi dało 6 przedmiotów, albo nawet może i więcej. Może 7, ale nie 5, no. No taki średni ten opening był niestety, to nie moja wina. Cyk, cyk. Dobra. No, tyle monetek. Barley już na szóstą moc. Na szóstą moc już idzie Barley. <laughs> No i spoko. Bo Barley jest spoko. O Jezu, ile tu jest postaci. Dobra. Siemaneczko. Do widzenia, do zobaczenia, ale z tego 13-minutowego wyszło 17. Dobra. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, róbcie co chcecie. Kozaki ty. Żegnam was.